Witam Was w kolejnym filmie na moim kanale. Równo tydzień temu o tej porze jeszcze rósł tutaj poplon. Dzisiaj została zasiana bezorkowo pszenica, pszenica odmiany Bosporius. Stanowisko po pszenicy znowu, ale tak jak mówiłem, był tu zasiany poplon. Zastosowana została uprawa bezorkowa i siew wygląda w ten sposób. W niektórych miejscach, gdzie ten poplon był naprawdę spory, to o, takie coś się ciągnęło za, za siewnikiem, ale, ale by się nie ciągnęło, gdyby były redlice talerzowe. Niestety przypadkowo włączyłem nagrywanie, wracając, no niestety, niestety nie posiadamy siewnika na redlicach talerzowych, więc tak to się zasiało i, no i zobaczymy, jak to powschodzi. Dzisiaj jest czternastego października, piątek. Dzisiaj jeszcze planuję wykonać zabieg ostatni w rzepaku odżywką, odżywką popryskać. Tu mamy rzepaku trzy siedemdziesiąt chyba. Tak coś koło tego. Także kawałek fajny pola jest. Ja zaraz idę do Zetora i zaczynam oprysk. Także to by było na tyle z tego filmu. Taki krótki film, żeby pokazać Wam, że udało się zasiać na tym polu trzy hektary pszenicę bezorkowo, gdzie rósł no, spory poplon. Także do następnego i na razie, cześć.